Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny odcinek Promki Tygodnia. Kochani, jak zawsze szybko i konkretnie zaczynamy od Rossmanna, gdzie obecnie kupicie mnóstwo fajnych produktów w obniżonych cenach, na przykład wcierkę do skóry głowy marki Satwa. Wszystkie włosomaniaczki na pewno ją znają, wszystkie osoby, które mają problemy z wypadaniem włosów, pewnie wcierają te wcierki albo może zastanawiają się, gdzie kupić z rabatem. Obecnie w Rossmannie ona jest przeceniona, a w zasadzie obie te wcierki, bo są dwa rodzaje, przecenione są z 31,99 na 21,99. Następnie coś, na co się skusiliśmy razem z InstaHusbandem, bo słyszeliśmy bardzo dużo pozytywnych opinii, czyli śmietanka do ciała marki Fluff. I wybraliśmy wersję ze śliwką i z białą czekoladą, to jest wersja odżywcza. I słuchajcie, jak ja ją powąchałam, to wszystkie wspomnienia z liceum wróciły, ponieważ to przypomina mi czekolady takie chamskie i chemiczne, czekolady białe do picia. Nie wiem, czy pamiętacie, ponad 10 lat temu była na nie moda i zawsze je piłam. I jak tylko poczułam ten zapach, to od razu uderzyła mnie ta czekolada i aż mi się jej chce i aż się ślinie. Miałam nie przeciągać, więc nie przeciągam. Śmietankę kupicie za 10,99, przeceniona jest z 13,99. Kolejna rzecz, a w zasadzie marka, o której warto wspomnieć, to marka Joko. Nawet nie wiedziałam, że mają taką serię, która nazywa się Nature of Love. Pojawiła się taka szafa w Rossmannie. I tam znajdziecie kilka kosmetyków przecenionych, na przykład rzucił mi się od razu w oczy bardzo ładny róż, kolor numer 01 i ten róż przeceniony jest z 25,99 na 16,99. Jeżeli znacie te kosmetyki, podzielcie się koniecznie swoją opinią na ich temat. Kupiłam sobie też słynny rozświetlający balsam do twarzy i ciała, którym zachwycały się makijażystki w sezonie letnim. Jest to balsam od Lirene, ten kokosowy i zobaczcie, pokażę Wam na ręce, jakie on daje przepiękne glow. On daje efekt po prostu mokrej, lśniącej skóry, więc będzie idealny do dekoltu, do nóg, do twarzy. Może przetestuję, zobaczymy, jak się sprawdzi jako rozświetlacz na mokro. I ten rozświetlacz przeceniony jest z 26,99 na 18,99. Wygląda bosko, więc uważam, że warto go kupić. Dwa bardzo ciekawe kosmetyki dla cer dojrzałych są teraz w promocji. Mowa o marce Christian Laurent i o kremie przeciwzmarszczkowym i o kremie odmładzającym. To są fantastyczne kosmetyki i one są teraz za 31,99 z 40,99. Ostatnio pokazywałam Wam nową kolekcję Wibo. Poszłam do Rossmanna i stwierdziłam, że jest cholernie droga. Kupiłam tylko pojedyncze produkty, które były w promocji. Niestety też jeden, który nie był w promocji, ale teraz kupicie go z rabatem. Na przykład rozświetlacz kosztuje 18,49, linery kosztują 9,49, a słuchajcie, kosmicznie droga paleta została przeceniona o połowę, więc teraz, jeśli macie ochotę, to warto ją kupić. Na pewno cena 70 zł to jest cena, która odstrasza i sądzę, że niewiele osób za tę kwotę ją kupiło. Świetny, transparentny puder, który nieraz Wam polecałam na kanale, marki NAM, jest też w promocji za 18,48, normalnie kosztuje 36,99. Wyhaczyłam jeszcze coś fajnego z marki L'Oreal. Jeżeli szukacie pięknego różu w brzoskwiniowym kolorze, to zerknijcie na ten. Kosztuje teraz 31,99. Nie polecam kupować go w kosmicznej cenie regularnej, czyli 65 zł. Ci, co obserwują mnie na Instagramie, już na pewno widzieli, pokazywałam coś, co też wyhaczyłam w Rossmannie do promki tygodnia. Maskara Pupa z syntetyczną szczoteczką, którą testowałam na moich rzęsach i mam ją też teraz na rzęsach. Efekt bardzo mi się podoba. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że będzie tak ładnie wyglądać. Jak zobaczyłam tą obniżkę, to pomyślałam sobie, na pewno jest beznadziejna, ale sprawdźmy to, będziemy mieć pewnie jakiegoś bubla. A to psikus, nie bubel, bo wygląda bardzo ładnie. Ona jest przeceniona z 71,99 na 25,99. Więc słuchajcie, jak chcecie sobie przetestować taki droższy tusz, to teraz warto kupić ten i sprawdzić na swoich rzęsach. Jak byłam w Rossmannie, to oczywiście musiałam zerknąć na szafę z kosmetykami z kolekcji Natalii Siwiec dla Makeup Revolution. Przepiękne opakowania moją sroczą duszę od razu przyciągnęły. Natomiast jeśli chodzi na przykład o palety do konturowania, mam mieszane uczucia, ale nagrałam Wam je tutaj. Zobaczcie sobie, jak one wyglądają. One są teraz w promocji. Pytanie, co o nich myślicie, bo wydaje mi się, że są dosyć ciemne, ale może ktoś z Was testował i uważa, że na skórze wyglądają fajnie, więc dajcie znać koniecznie w komentarzu, co myślicie. Ja jak wrzuciłam test maskary Pupa na Instastory, to od razu wszyscy: no dobra, ten tusz, ale pokaż, co masz na oczach, napisz, co masz na oczach, co to za cień. Ja wiem, że Wy lubicie takie cienie, ja też je uwielbiam. I właśnie z tej kolekcji wyhaczyłam cień, taki, to jest taki moim zdaniem zdrowo, świeżo wyglądający róż, taki trochę łososiowy. Mam go też teraz na oczach. Uważam, że to jest super cień i samodzielnie do takiego makijażu, jak chcecie tylko jeden cień na całą powiekę nałożyć, rozblendować granice, bo to jest cień kremowy. On jest w takim złotym opakowaniu, to jest słoiczek. Jak chcecie coś takiego klejącego jako bazę pod błyszczące cienie, to też jest super. Więc cień z tej kolekcji polecam, to jest Rose Gold odcień i on jest w promocji. Kupicie ten cień teraz za 25,99, normalnie kosztuje aż 40 zł, więc fajna okazja. Kochani, Wasze kciuki w górę naprawdę się liczą. Jeżeli chcecie oglądać promocje w takiej formie, w takim filmie, to koniecznie zostawcie je dla mnie w tym momencie. Będę Wam bardzo wdzięczna i będę wiedzieć, że ten film i ta forma bardzo Wam się podoba.
To już wszystko, jeżeli chodzi o promocję w drogerii Rossmann i te kosmetyki, które mnie się spodobały, które przyciągnęły mój wzrok, który ja też testowałam, więc te Wam jak najbardziej polecam. A teraz przechodzimy do kolejnej drogerii, a raczej perfumerii, bo mowa o perfumerii Douglas i tutaj chciałam Wam tylko zwrócić uwagę na jedną promkę, bo dostałam maila od nich, ponieważ mam u nich założoną kartę i przyszła mi informacja, że z kodem OCT20, czyli domyślam się, że Oktober, OCT20 macie 20% rabatu. Natomiast sytuacja nie jest taka super jasna, bo to nie jest rabat na wszystko. Wrzucę Wam tutaj oczywiście screena, są wykluczone marki i rabat dotyczy zakupów za minimum 199 zł. Ale jeśli akurat ktoś z Was zamierza sobie kupić albo jakiś zapach, albo podkład ulubiony mu się skończył i może akurat uda się ten kod wykorzystać, to korzystajcie śmiało i rabat działa do 27 października. Okej, kochani, powiem Wam, że przygotowania do tego filmu nie są proste, a wiecie dlaczego? Bo najczęściej jak są jakieś promocje w sklepach internetowych, to nigdzie nie ma dat, więc ja, wiecie, wyszukuję wcześniej te informacje, wyszukuję te promki, produkty i później nagrywam dla Was taki odcinek i jeśli nie ma tych dat, to być może w trakcie montażu okazuje się, że a, Klaudia, nagrałaś promocję, która już nie jest aktualna, więc ja mam do Was gorącą prośbę, jeżeli oglądają mnie tu osoby, które pracują w drogeriach, perfumeriach, mają wcześniej jakieś przecieki, to bardzo Was proszę, napiszcie mi wiadomość, ja nie wypaplam wcześniej, ja tu tylko w promce tygodnia powiem co i jak, co będzie fajnego i na przykład ostatnia dziewczyna z Hebe mi wysłała fajną wiadomość. Ale o tym za momencik, bo teraz jeszcze w planach drogeria Pigment. Chciałam ją pochwalić za to, że tam jest wszystko klarownie, zawsze promka jest w tygodniu od poniedziałku do niedzieli, są wypisane marki, są wypisane rabaty, wszyscy wiedzą od kiedy do kiedy. Chwała Wam za to, ludzie, bo ja nie muszę miliona rzeczy sprawdzać i doszukiwać się, jakie są daty promocji. Więc na przykład w drogerii Pigment kupicie teraz do niedzieli z rabatem 25% całą markę Sesderma. I ja Sesdermę uwielbiam, to są świetne kosmetyki, szczególnie polecam Wam produkty z retinolem, oni mają bardzo dobre, i kosmetyki z witaminą C, na przykład płatki pod oczy, ampułki z witaminą C, genialne, jeśli chcecie je kupić, jeśli polowałyście, a wiem, że Wy też lubicie markę Sesderma, to teraz warto to zrobić w drogerii Pigment. No i nie byłabym sobą, jakbym też nie pochwaliła naszej kochanej drogerii internetowej, czyli Sugar Powder, troszeczkę prywaty. Nie wiem, czy obserwujecie mnie na Instagramie, ale jeśli nie, to pewnie nie wiecie, ale zaraz się dowiecie, że wprowadziłam do sprzedaży boksy, które zrobiłam razem z marką Eveline. Tam są kosmetyki, które Wam polecam, które są przeze mnie przetestowane, które Wam rekomenduję i wybrałam też takie perełki, które uważam, że są najbardziej uniwersalne. Znajdziecie tam m.in. paletę Charming Mocha, znajdziecie tusz Varietę z silikonową szczoteczką, znajdziecie liner, bardzo fajny krem matujący, który jest też taki uniwersalny, świetnie sprawdzi się pod make-up i po całym dniu. Macie tam w sumie 8 kosmetyków i ten zestaw kupujecie z rabatem aż 41%. Tak wiem, zwariowaliśmy, Zestawy się kończą, ale postanowiłam, że powiem Wam tu jeszcze w tym odcinku, bo zostało nam ich naprawdę niewiele, a jeśli ktoś ma ochotę skorzystać, to mam nadzieję, że jeszcze zdąży. Aha, i jeśli nie wiedzieliście, to uruchomiliśmy wysyłkę do paczkomatów, więc spokojnie możecie do nich zamawiać i odbierać kiedy chcecie. Kolejna ciekawa promka na podkład. Podkład taki selektywny, z wyższej półki, który moim zdaniem jest super. Znam go od wielu lat, w zasadzie od kiedy pracowałam w perfumerii i pracowałam też jako makijażystka, czyli mowa o podkładzie Make Up Forever HD. Jeżeli znacie i lubicie, to warto go teraz kupić w sklepie Make Up Forever na Mokotowskiej. Oni mają też sklep online. Tam kupicie go ze sporym rabatem, bo on normalnie kosztuje 185 zł, chociaż wydaje mi się, że w Sephorze jest jeszcze droższy. Cena obniżona to 148, a jeżeli macie jeszcze u nich taką kartę Backstage, to jest bardzo fajna karta, którą mogą sobie założyć osoby zajmujące się makijażem. Bez problemu ją dostaniecie, jeżeli wyślecie jakieś swoje zdjęcia prac, czy na przykład inne karty zniżkowe, które macie w innych markach. I słuchajcie, z tą kartą macie 30% rabatu ogólnie od ceny wyjściowej, a przy promocjach zawsze jest jeszcze jakaś drobna obniżka i ten podkład kupicie sobie za 129,50. Więc słuchajcie, jeśli chcecie sobie uzupełnić kufer, lubicie ten podkład, a wiem, że wielu makijażystów go lubi i na nim pracuje, to warto teraz to zrobić na Mokotowskiej. Słuchajcie, mąż mnie tu stresuje, szybciej, szybciej, bo słońce zachodzi, zaraz się wszystko będzie odbijać w szybie, więc przełknęłam tylko łyk wody i lecę dalej. I słuchajcie, promocja, którą ja musiałam wyhaczyć w Sephorze, minus 30% na wybrane produkty z serii mojej ukochanej doktora Jarta z wąkrotą azjatycką. Tutaj mam na przykład ten krem taki lekko koloryzujący, niwelujący zaczerwienienia. To jest fantastyczna seria. Jeżeli macie cerę wrażliwą, zaczerwienioną, naczynkową, to koniecznie przetestujcie. Jeśli szukacie czegoś takiego, co właśnie złagodzi. Fantastyczny zestaw jest teraz w promocji. Tam macie dużo miniaturek. Od razu mi się oczka zaświeciły, jak go zobaczyłam. Mam nadzieję, że w tym momencie, jak oglądacie ten film, to on jest jeszcze na stronie i zdążycie go kupić, bo rabat jest spory, 30%, a zestaw kosztuje normalnie 169, a macie go za 117,90. I kochana Sephora odpisała mi na wiadomość na Instagramie, więc jeśli ktoś to ogląda, to super, bardzo Wam dziękuję, bo to mi ułatwia pracę. Promocja trwa do 8 listopada bądź do wyczerpania zapasów. Ok, kochani, zanim przejdę do promki, którą odkryłam, z której jestem bardzo dumna, to powiem Wam jeszcze o jednej bardzo fajnej, o której dowiedziałam się dzięki Wam. Jedna z Was napisała do mnie na Instagramie, że będzie taka promocja w Hebe. 21-22 października macie rabat minimum 50% na maskary. Wszystkie maskary będą w tych dniach przecenione.
50% albo rabat będzie jeszcze większy. Więc jeśli chcecie sobie kupić jakiś tusz, macie sprawdzony, ulubiony, to koniecznie wybierzcie się tam na zakupy. Od siebie mogę powiedzieć, że zaintrygował mnie na przykład tusz z Catrice, który ma taką śmieszną szczoteczkę, z jednej strony jest silikonowa, z drugiej syntetyczna. Nie wzięłam go, ale chyba w tych dniach po niego wrócę i go przetestujemy. Kolejny tusz, który ja bardzo lubię z silikonową szczotką, to na przykład tusz z marki Bell. Też oczywiście będzie w promocji. Następna maskara z Maybelline, ta, która daje efekt takich rzęs jak po liftingu, czyli Falsies Lash Lift. Kolejna maskara to ta maskara Colossal z taką szczoteczką silikonową podkręconą, która też fajnie pogrubia, wyciąga, podnosi rzęsy. No i z Max Factora oczywiście klasyki, tusz maskara 2000 kalorii, czy też maskara w takim bakłażanowym opakowaniu z silikonową szczoteczką. Ją też jakiś czas temu testowałam. To jest maskara Clumpy Defy, tak się nazywa, i ona też daje bardzo ładny efekt na rzęsach. No i jeszcze przypomnę Wam o jednym tuszu, który testowałam na kanale z L'Oreala. Czasami pytacie, co mocno pogrubia rzęsy i u mnie taki efekt pogrubienia dała maskara jedna z nowszych Bambi z L'Oreal. Natomiast jeszcze na koniec coś, żeby Was przestrzec. Ta w opakowaniu Rose Gold to jest niestety maskara z L'Oreala, najgorsza, chyba najgorsza, jaką w życiu testowałam. Nic mi tak brzydko nie skleiło rzęs, z niczym się tak nie mordowałam i tego tuszu akurat nie polecam. A jeszcze z polecajek na sam koniec maskara Catchy Eyes z Gosha z silikonową szczoteczką, która też daje bardzo ładny efekt i akurat mam ją tutaj, więc mogę Wam pokazać. To jest szczotka taka podkręcona, dająca efekt bardzo rozdzielonych, ładnie rozdzielonych, wydłużonych, podniesionych rzęs. Taki efekt dla osób, które lubią delikatniej wymalowane rzęsy. I na koniec coś, co odkryłam i z czego bardzo się cieszę, że mogę Wam to powiedzieć, przedstawić, że mogę Wam sprzedać to info. Słuchajcie, jeśli chcecie sobie kupić coś z Charlotte, to po pierwsze, warto albo czekać na promkę w Sephorze z kartą Sephora, macie co jakiś czas 20%. Mam nadzieję, że nie wykluczą tej marki, trzymam za to kciuki, no bo wtedy wiadomo, opłaca się zdecydowanie bardziej niż w regularnych cenach. Ale jest jeszcze jeden myk. Na stronie ASOS jest dostępna marka Charlotte Tilbury i te kosmetyki są tam tańsze niż w Sephorze. Przykładowo pomadka w Sephorze naszej 155 zł, tam 139. Konturówka 109 u nas, tam 87 i każdy kosmetyk jest trochę tańszy. I słuchajcie jeszcze, jeśli jesteście nowym klientem i ściągniecie sobie ich aplikację na telefon, to macie na dobry początek kod rabatowy, który obniża między innymi te kosmetyki, więc macie 20% rabatu jeszcze od tych niższych i tak cen z kodem ASOSFriend. Więc moi drodzy, nie dziękujcie, korzystajcie. Myślę, że warto też się złożyć na jakieś większe zamówienie, żeby mieć darmową przesyłkę. Nawet z koleżankami zamówić sobie te kosmetyki, bo różnica cenowa będzie bardzo duża.
No i moi kochani, to już wszystko w dzisiejszej promce tygodnia. Widzimy się oczywiście w kolejnej i jeszcze raz bardzo proszę, rozważcie moje prośby o tym, że jeśli ktoś ma przecieki, pracuje w drogerii, perfumerii i chce mi zdradzić jakąś informację wcześniej, dochowam sekretu. Nie martwcie się, ale w promce tygodnia wszyscy się o tym dowiedzą, więc piszcie na priv i widzimy się w kolejnym odcinku. Oczywiście proszę jeszcze o kciuki w górę i dziękuję Wam za uwagę. Życzę miłego wieczorku czy miłego dnia, kiedy to oglądacie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!